Jedenasty tom, dwudziestego września tysiąc dziewięćset piętnastego. Kary. Każdy czyn powinien być związany przez fiat, który wspólnie wypowiadają wola Boża i wola ludzka. Kiedy trwałam w swoim zwyczajowym stanie, mój ukochany Jezus ukazał mi, jak dotyka i uderza stworzenia biczami, które trzyma w swoich dłoniach. Wydawało się, że kary rozprzestrzeniają się coraz bardziej. Wśród wielu rzeczy wydawało się, że knują spisek przeciwko Kościołowi Świętemu i wymieniali Rzym. Błogosławiony Jezus był zmartwiony i jakby okryty czarnym płaszczem i powiedział do mnie: Córko moja, kary sprawią, że narody się odrodzą, ale będzie ich tak wiele, że będą okryte bólem i żałobą. A ponieważ stworzenia są moimi członkami, więc z ich powodu jestem odziany w czerń. Byłam całkowicie przerażona i prosiłam Go, aby dał się przebłagać. A On, aby mi ulżyć, powiedział do mnie: Córko moja, Fiat powinien być słodkim węzłem, który wiąże wszystkie twoje czyny. Tak więc moja wola i twoja utworzą węzeł. Wiedz, że każda myśl, każde słowo i każdy czyn powiązane z moją wolą są wieloma kanałami łączności, które otwierają się między mną a stworzeniem. Jeśli wszystkie twoje czyny powiązane będą z moją wolą, to nie będzie zamknięty żaden kanał boskiej łączności między tobą a mną. Fiat.